Dużo osób zadaje pytanie, z jakich narzędzi korzystam na co dzień w swojej pracy i stwierdziłam, że po co odpisywać tak tu raz, dwa, trzy, gdzieś tam kilka razy o tym piszę dziennie i jak mogę Wam po prostu o tym opowiedzieć. Więc dzisiaj będzie o tym, jakich narzędzi używam, jakich programów, aplikacji, co przydaje mi się w codziennej pracy, żebym mogła tworzyć projekty e, i, i jakieś tam grafiki. To, o czym chciałabym dosyć jasno powiedzieć, jakie jest moje stanowisko, jeżeli chodzi o programy wszelkiej maści, to to, że narzędzia nie są ważne. To, jakie narzędzie wybierzecie, jaką aplikację, jaki program do swojej pracy jest absolutnie nieważne do momentu, dopóki możecie wykonywać coś, co sobie założyliście. Jeżeli narzędzia Was nie ograniczają, programy Was nie ograniczają, to nie ma znaczenia, czy będziecie korzystać z jakiegoś płatnego Photoshopa, czy darmowego Gimpa, bo i w tym, i w tym, mając te same umiejętności, możecie wykonać dokładnie takie same prace. I pojawiają się nowe programy, stare gdzieś tam idą do lamusa i trzeba uczyć się po prostu na bieżąco nowych programów, więc też nie ma sensu się przywiązywać do tego narzędzia, bo jako projektanci, jako graficy musicie mieć świadomość tego, że w zależności od zespołu i w zależności od firmy te programy mogą się naprawdę od siebie różnić. Niezmiennie na pierwszym miejscu moim głównym narzędziem pracy jest Photoshop. I choć chciałam to zmienić, bo odkąd wprowadzili Creative Clouda, niejako wymusili na wszystkich płacenie abonamentu, tak nie za bardzo mm, widzę jakieś sensowne alternatywy. Jasne, jest Affinity Designer, jest też Sketch, ale oprócz Photoshopa korzystam również z szeregu innych aplikacji Adobe'ego, które już nie mają takich łatwych i dostępnych zamienników, bo korzystam również z Aftera, Premiera, Illustratora, InDesigna, Adobe Audition i okazuje się, że to w sumie całkiem opłaca mi się jednak kupować ten e, pakiet pełnych aplikacji, więc siedzę w tym Photoshopie i pracuję cały czas w Photoshopie. Z Photoshopa na co dzień korzystam, tworząc grafiki na bloga, tworząc grafiki do filmików, em, tworząc na co dzień jakieś po prostu e, grafiki do pracy. Chociaż tych do pracy tworzę właśnie w Photoshopie coraz mniej. Oprócz Photoshopa mam jeszcze Illustratora. W przypadku, kiedy zabieram się za projektowanie jakiegoś brandingu, co robię dosyć rzadko, dużo częściej sięgam po Illustratora, kiedy chcę zaprojektować na przykład zestaw jakichś ikon. Tworzenie grafiki wektorowej jest naprawdę świetne, jeżeli chodzi o projektowanie stron internetowych i aplikacji, ponieważ można sobie bardzo szybko wygenerować takie ikony w S V G, które są o wiele lżejsze i dużo lepiej wyświetlają się niż takie klasyczne P N G na przykład. Więc mamy e, cały czas programy ze stajni Adobe'ego, Photoshopa i Illustratora. E, co jeszcze? Na co dzień bardzo często korzystam z Axure'a. Axure to program, który służy do makietowania, prototypowania, e, czyli do projektowania niejako user experience. I ostatnio używam go zdecydowanie więcej, ponieważ jest głównym narzędziem w, w firmie, w której teraz pracuję.
I po prostu no, siedzę, siedzę w tym Axurze i robię tam różne dziwne rzeczy. Axure jest bardzo zaawansowanym programem i oprócz tego, że możemy stworzyć takie klasyczne makiety, możemy tworzyć interaktywne prototypy, to w gruncie rzeczy możemy zrobić też niejako trochę prac takich wizualnych, graficznych. Jeżeli nie mamy bardzo rozbudowanej biblioteki wizualnej i opieramy się na prostych kształtach i kolorach, jesteśmy w stanie również zaprojektować taką stronę w Axurze. Da się to zrobić. Niemniej jednak są na pewno lepsze narzędzia do tego, do tego dedykowane. Myślę, że najważniejszym narzędziem, o którym trzeba wspomnieć i o którym bardzo często wspominam w sumie, jest to, czyli notes, kartki papieru, coś, gdzie można coś narysować, naszkicować i dopiero później przenieść to na, na komputer. To jest moje główne narzędzie pracy. Jeżeli ktoś zerknąłby na moje biurko, to stwierdziłby, że chyba coś jest na rzeczy, ponieważ tych notesów wala mi się po prostu od groma. I coraz więcej ich kupuję i wydaję na nie jakieś chore pieniądze. To jest przede wszystkim moje główne narzędzie pracy i nie wyobrażam sobie, żeby zamienić je na jakieś inne. Poza programami takimi typowo graficznymi bardzo często używam również Evernote'a, który służy do notowania. Jest to aplikacja, która pozwala zapisywać mi przede wszystkim pomysły. Można ją sobie zlinkować na komputerze, na tablecie, na telefonie. Jest cross-platformowa i działa online i offline, więc jeżeli coś robicie nawet nie mając dostępu do internetu, to kiedy ten dostęp do internetu będziecie mieć, to Wam się automatycznie zaktualizuje na wszystkich, we wszystkich miejscach, więc to jest dla mnie idealne rozwiązanie, bo bardzo często mam jakieś pomysły albo jakieś rozkminy, jak jadę gdzieś i szybko muszę coś zanotować, a jak notuję to sobie właśnie w Evernote, to przynajmniej mam pewność, że to tam na pewno jest i jest to po prostu całkiem wygodny edytor taki tekstowy. Używam go zawsze, kiedy piszę na przykład sobie scenariusze do filmów albo kiedy piszę nową notkę na bloga, to właśnie, to właśnie w Evernote. I to jakby się tak zastanowić, to faktycznie są moje główne narzędzia pracy, czyli Photoshop, Illustrator, Axure, e, oczywiście Notes e, i, i ten Evernote i, i myślę, że nie ma sensu za bardzo rozwodzić się o jeszcze kolejnych, ponieważ jasne, to nie jest tak, że korzystam tylko i wyłącznie z tych aplikacji, ale te aplikacje i te narzędzia sprawiają, że mogę wykonywać swoją pracę, wykonuję ją szybko, wygodnie i jestem po prostu do nich przyzwyczajona. Niemniej jednak bardzo często, jak już wspomniałam w przypadku Sketcha czy, czy jakiegoś uxpina, przepinam się między tymi programami i często jest tak, że mam na przykład dwa dni na to, żeby nauczyć się jakiegoś programu, żeby móc go obsługiwać. Jest cała masa aplikacji zewnętrznych, które łączą się również z takimi programami graficznymi. Idealnym przykładem będzie na przykład Zeplin, który łączy się i ze Sketchem, i z Photoshopem, a pozwala wygenerować asety, wygenerować grafiki do stron internetowych w takiej formie, żeby później deweloperzy mogli sobie na nich pracować. Ale oprócz tego jest jeszcze cała masa innych, które okazjonalnie wykorzystuję w ciągu dnia czy tam tygodnia. I są to przede wszystkim programy ze stajni Adobe, E, to będzie InDesign, to będzie Premiere i After Effects i Audition, których używam przede wszystkim właśnie do montowania tych filmików. E, I jakaś tam cała masa innych. Okazjonalnie korzystamy ze Sketcha, który jest dostępny niestety tylko na Maci, ale w, w zespole, w którym pracuję, również bardzo często korzysta się właśnie ze Sketcha. Mm, jakieś takie losowo wrzucane mi programy, których po prostu muszę bardzo szybko się nauczyć, bo akurat zespół projektowy w takim pracuje, albo jest taki konkretny proces, który wymaga użycia tego programu. Więc w Waszej pracy bardzo często zauważycie, że te programy będą się pojawiały i znikały i nie ma sensu za bardzo przywiązywać się do tych narzędzi, bo po prostu cały czas musimy uczyć się czegoś nowego. Wchodzą nowe technologie, nowe rozwiązania. To tak po prostu trzeba nastawić się na to, że nie uczymy się jednego programu i znamy go do końca życia, tylko po prostu będziemy uczyć się na bieżąco nowych. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o narzędzia, z których na co dzień korzystam. Jeżeli macie jakieś pytania o, konkretnie o te narzędzia, to, to dawajcie znać. E, może sami korzystacie z czegoś fajnego, co chcielibyście polecić, więc e, napiszcie w komentarzach. Wpadajcie oczywiście na Face'a, na Instagrama, na Twitcha teraz, ponieważ raz na jakiś czas będą pojawiać się streamy projektowe. E, wszystkie linki oczywiście są w opisie. E, I to by było na tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, hej!